No witam ponownie. Jak mówiłem rano, yy, zamierzam wkopać dzisiaj tą musellę do gruntu. Tak oto się rozrosła. Mm, zaczyna czwarty sezon. Dwie zimy u mnie, trzy sezony, tak? Trzy sezony, dobrze. Kupiłem yy, pięćdziesiąt centymetrów miała sadzonka. W pierwszym roku dała cztery odrosty, z tego dwa w zimie padły. I to wszystko wypuściła w tamtym roku. Jak mówiłem, oddzielę chyba cztery czy pięć yy, sadzonek, aby z tego zrobię. Zależy mi na, yy, na takiej kępie. Wyobraźcie sobie, niech yy, z każdego jednego wypuści tylko po cztery liście. Jak to efektownie będzie wyglądać. No troszkę będę musiał się z nią męczyć. Przysporzyła mi tutaj trochę problemu, żeby to wsadzić tutaj do tej szklarni. Ten wysoki Helens Hybryd nie był tak ciężki jak ona. Po prostu musiałem ją tutaj wturlać. Wturlać, wrzucić do dołka. Tutaj jest główny pieniek, a to wszystko są odrosty. Dobra, dosyć gadania, biorę się za wyciąganie. No udało mi się to wytargać. Choć nie było lekko już po oddzieleniu. Musiałem użyć takiego noża do wełny. Patrzcie, jakie odrosty. Zaraz wam pokażę, co tutaj oddzieliłem. No niestety ta jest bez korzeni. Prawdopodobnie została zniszczona już. Tu jakieś tam korzonki są. Ta do wyrzucenia. Ta jest dla Marcina. To sobie zostawię. Także no ciężko jest oddzielić, powiem wam. Ja nie jestem znowu takim sadystą, żebym używał tam jakichś siekier, pił motorowych i tak dalej. Niech to rośnie dalej w karpie i już. Yy, najwyżej zakwitnie rok później. Trochę się zmachałem przy tym, no ale yy, myślę, że trzy cztery sztuki sadzonek jest. Ładuję to na taczkę i jadę z przodu. No i mamy to. Lasiokarpa posadzona. Sporo dałem obornika, dwa rodzaje ziemi. Troszeczkę ją poobierałem z tych sucharków.
Fajnie się w tym miejscu będzie prezentować. W razie jakichkolwiek przymrozków mam jeszcze z tego dużego basio całą górę nierozebraną, także na kupę nałożę, przykryję. Liści nie powinno spalić, bo no z tego co zauważyłem, to te wyniesione z domu yy, prosto na słońce yy, potrafi popalić liście momentalnie, a, a te co wynoszę z, ze szklarni na, na dwór, na, na pełne słońce, te liście yy, zostają yy, całe, niepoprzypalane. Czyli te liście powinny już tutaj zostać. Tak się prezentuje, mimo oddzielenia kilku odrostów. Dalej fajnie wygląda, fajna karpa. No ja mówię, jakbym miał to wszystko pooddzielać, to masakra. No, na dzień dzisiejszy to tyle. W ogóle to w tym tygodniu to tyle. Najbardziej zależało mi właśnie na tych dwóch bananach, yy, na, żeby posadzić basio i tą lasiokarpę, żeby sobie zwolnić tamten róg w szklarni. Mam dużo kanny wysadzonej w doniczkach, muszę te doniczki tam poukładać, żeby troszkę zrobić porządku, żeby zrobiło się luźniej. Także miłego dnia życzę i do kolejnego filmu. Trzymajcie się, cześć.